Witajcie na kanale Kreatywna Mama. W każdym domu, w każdym ogrodzie znajdują się stare doniczki, którym możecie dać nowe życie. Nie wyrzucajcie ich. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w prosty i łatwy sposób stworzyć osłonkę na doniczkę z patyków. Zainteresowani? Zapraszam do oglądania.
Doniczka z patyków. Potrzebne materiały: pocięte gałązki, plastikowa doniczka, sznurki jutowe, nożyczki. Cześć, dzisiaj zrobię doniczkę z patyków. Jak widzicie, patyki mam już pocięte na równe kawałki o długości odrobinę większej od wysokości doniczki. Ucinam długi kawałek sznurka jutowego, około półtora metra długości. Wybieram pierwszy patyk i zawiązuję obydwa końce sznurka w supełek. Jak widzicie, z jednej strony zostawiłam spory margines sznurka, aby później móc zawiązać osłonkę naokoło doniczki. I tak przywiązuję kolejne patyki jeden obok drugiego, aż będą miały długość obwodu doniczki. Teraz odwracam związane z jednej strony patyki i zaczynam wiązać drugą stronę. W przeciwnym wypadku moja konstrukcja po prostu rozpadłaby się. Przykładam patyczki do doniczki i sprawdzam, czy są już wystarczająco długie. Powinny się ze sobą stykać, ale nie nachodzić na siebie. Super! Idealnie. Czas na owinięcie doniczki patyczkami. Związuję końce górnego i dolnego sznurka, łącząc wszystko w całość. Nadmiar sznurka odcinam. Na zakończenie doniczkę owijam kilka razy grubym sznurkiem jutowym i wiążę kokardkę. Gotowe. Już nie mogę się doczekać, kiedy w moją doniczkę wsadzę kwiatka. Miłej zabawy i do zobaczenia w kolejnych filmach.